Film pod tytułem Jak bezpiecznie rozładować cysternę kompresorem dla początkujących. Na początku otwieramy pokrywę zaworu produktu, podłączamy przewód produktowy, przez który będzie produkt zasuwał do zbiornika. Otwieramy pokrywę dennicy, otwieramy dennicę, otwieramy zawór dennicy, otwieramy króćce do przewodu kompresora. Tym przewodem z kompresora będzie powietrze biegnąć do cysterny. Otwieramy zawór powietrzny. Dzięki temu powietrze wejdzie do cysterny. Uruchamiamy silnik, uruchamiamy przystawkę, w naszym przypadku kompresor. Podkręcamy trochę obrotów zgodnie z instrukcją. Jest już ponad 1 bar ciśnienia. Otwieramy zawór produktowy, ciach, zawór i produkt leci do zbiornika. Po jakichś 30 minutach podnosimy samochód na poduszkach, żeby zwiększyć kąt natarcia tego płynu, a obniżamy jednocześnie na poduszkach obniżamy przyczepę. Teraz objaw generalny, że przyczepa jest rozładowana, to jest nie ma ciśnienia. Teraz opuszczamy obroty kompresora, to też ważne, żeby nie wyłączać na wysokich obrotach. Wyłączamy kompresor, przystawkę, zamykamy dennicę, zielony zawór, zamykamy zawór produktowy, wszystko ma być pozamykane. I teraz dopiero można odkręcić przewód produktowy, żeby nam jakiś tam końcówka produktu nie polała się na ziemię. Zamykamy pokrywę zaworu produktowego. Bardzo ważna rzecz, będziemy teraz spuszczać powietrze nad ciśnienie z beczki. Jak chcesz mieć głowę, to musisz spuścić powietrze, żeby dekiel jej nie uciął. Dopiero możesz otworzyć dekiel po spuszczeniu. Zawór jest zamknięty, w magistrali widzisz, że nie ma nic w beczce, widać dennicę tam. Zamykamy teraz dekiel, bo 1 litr produktu to dodatkowo na myjni 1 euro kary za utylizację, więc nie zależy nam na tym, żeby produkt był w beczce. Zamykasz teraz barierkę, zamykasz wszystkie zawory, wszystkie zatyczki. Zamykamy barierkę po to, żeby samochód nie miał 5 metrów, bo wtedy wiadukty bardzo się zacieśniają, wysokość wiaduktu. Zamykamy wszystkie zatyczki, poziomujemy przyczepę, poziomujemy samochód. Za chwilę będzie informacja, kontrolka zgaśnie, że samochód wypoziomowany. Poziomowujemy jeszcze zaczep królewski, zwalniamy hamulce przyczepy. To wszystko, jedziemy na myjkę. Pozdrawiam, dzięki, do następnego razu.